Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. W dzisiejszym programie omówimy problematykę spadków. Spadki są szczególną dziedziną, bowiem każdego z nas czeka w życiu podjęcie decyzji dotyczących spadkobrania. Możemy rozróżnić dwa rodzaje dziedziczenia: dziedziczenie ustawowe i testamentowe. Dziedziczenie ustawowe uregulowane jest w ustawie Kodeks Cywilny, który reguluje, kto i w jakiej kolejności dziedziczy spadek. Spadek pierwszej kolejności dziedziczą dzieci i małżonek. Dziedziczą oni w częściach równych, jednakże część, która przypada małżonkowi, nie może być mniejsza niż jedna czwarta. W braku małżonka cały spadek przypada dzieciom w częściach równych, a jeżeli dzieci nie dożyły otwarcia spadku, a posiadają swoje dzieci, czyli wnuki, spadek dziedziczą wnuki i ten podział aż do samego końca wygląda tak samo. Jeżeli wnuki nie dożyły, to prawnuki. Jest to dziedziczenie w linii, w linii prostej. W przypadku braku małżonka spadek dziedziczy, małżonka oraz dzieci, spadek dziedziczy, dziedziczą rodzice. Natomiast jeżeli nie mamy dzieci, a pozostał małżonek, małżonek dziedziczy w zbiegu z rodzicami. W przypadku, gdy jedno z rodziców nie dożyło otwarcia spadku, udział, który by, który by mu przypadł, przypada rodzeństwu spadkodawcy. Jeżeli rodzeństwo natomiast nie dożyło otwarcia spadku, a posiada dzieci, to w miejsce rodzeństwa wchodzą wówczas dzieci. Ten podział następuje aż do wyczerpania bliskich w dalszej linii. W ostateczności, jeżeli brak jest krewnych w dalszych liniach, spadek przypada gminie ostatniego miejsca zamieszkania spadkodawcy. Dziedziczenie testamentowe natomiast ma charakter woluntatywny i zależy od woli osoby, która żyje i zamierza przeznaczyć spadek po swojej śmierci na rzecz innej osoby. Osobą powołaną do spadku z testamentu może być każda osoba od chwili poczęcia, ale także może być ją, dziedziczyć ją osoba, która została poczęta za życia spadkodawcy, natomiast ona będzie dziedziczyła pod warunkiem, że po śmierci spadkodawcy urodzi się żywa. Jeśli chodzi o dziedziczenie, może to być nie tylko osoba testamentowa, może nie być to tylko osoba bliska, ale także osoba spoza kręgu rodziny, znajomi, przyjaciele lub też zupełnie inne podmioty, czy też fundacje, osoby prawne. W tym zakresie nie ma żadnych przeciwwskazań. Ważne, żeby to była osoba, która posiada zdolność dziedziczenia, czyli zdolność, zdolność prawną. W zakresie dziedziczenia testamentowego określone osoby mogą czuć się pokrzywdzone tym, że mimo że były najbliższą rodziną spadkobiercy, spadkodawcy, to nie otrzymały, nie otrzymają spadku, bowiem zadecydował on w testamencie, iż otrzyma go inna osoba. W takim przypadku osobom najbliższym, czyli zstępnym, wstępnym i rodzeństwu przysługuje zachowek. Zachowek jest to roszczenie wskazanej osoby o zapłatę odpowiedniej sumy pieniężnej od osoby, która otrzymała spadek na podstawie testamentu lub osoby, która została za życia spadkodawcy obdarowana w taki sposób, że uszczupliło to masę spadkową i w spadku na przykład nie znajduje się żaden majątek, bowiem spadkodawca za życia uczynił darowiznę na rzecz innej osoby. Wysokość, wysokość zachowku wynosi połowę tego, co by osoba, która należała do kręgu spadkobierców ustawowych, otrzymała, gdyby nie było testamentu lub darowizny, chyba że taka osoba uprawniona, niedziedzicząca jest osobą niezdolną do pracy, wówczas jej przysługuje dwie trzecie tego, co by otrzymała, gdyby nie było testamentu lub darowizny. Wysokość zachowku zależy więc od wysokości majątku spadkowego, który wchodzi w skład spadku, odziedziczyła inna osoba i należy ją wycenić i po dokonaniu wyceny ustalić odpowiedni udział, czy to jedną drugą tego, co by dana osoba otrzymała, więc jeżeli dziedziczyłaby jedną drugą spadku, to przysługiwałaby tej osobie jedna czwarta wysokości zachowku w majątku, z całego majątku spadkowego. Są jeszcze kwestie bardziej szczególne dotyczące zagadnień, jeżeli osoba zobowiązana do zapłaty zachowku, która otrzymała określoną rzecz w darowiźnie lub też otrzymała spadek w ramach dziedziczenia testamentowego, sama jest uprawniona do zachowku, wówczas to roszczenie ulega odpowiedniemu zmniejszeniu o taką wartość, jaką jej samej przysługuje zachowek.
Mogą też powstać sytuacje, gdy osoba, która nie dziedziczy na podstawie testamentu, jest uprawniona do zachowku, sama za życia dostała darowiznę od spadkodawcy. Wówczas co do zasady takie darowizny zalicza się na poczet należnego jej zachowku i dopiero jeżeli wysokość tej darowizny nie wypełnia wartości zachowku, wówczas może ona żądać roszczenia uzupełniającego od osoby, która dziedziczyła. W ramach spadku istotnym zagadnieniem jest także przyjęcie i odrzucenie spadku. Spadek przyjmuje się z mocy samego prawa i bez składania, bez konieczności składania jakiegokolwiek oświadczenia. W obecnym stanie prawnym przyjęcie spadku następuje z dobrodziejstwem inwentarza. Oznacza to, że odpowiada się za długi spadkowe tylko do wysokości stanu czynnego spadku. Stan czynny spadku to taka, takie zagadnienie rachunkowe, w, którym, w ramach którego po jednej stronie y, ustala się, co wchodzi w skład spadku i ustala się jego wartość, za-, zakładając, że jest to kwestia, że w skład spadku wchodzą rzeczy czy też pieniądze o łącznej wartości stu tysięcy. Z drugiej strony ustala się wysokość długów spadkowych. Jeżeli wynosi ona dwadzieścia tysięcy, oznacza to, że będzie trzeba te długi spadkowe spłacić w całości, bowiem stan czynny spadku wynosi osiemdziesiąt tysięcy. Różnica między, pasy-, między aktywami a pasywami. Natomiast jeżeli w majątku spadkowym jest tak zwana przysłowiowa złotówka, a długi wynoszą na przykład milion złotych, to nawet jeżeli przyjmie się spadek, to ponosi się odpowiedzialność do wysokości wartości majątku spadkowego, czyli jednego złotego. W tym zakresie należy jednakże dochować określonych czynności, tak aby móc bronić się przed ewentualną późniejszą egzekucją, a więc wystąpić do sądu o stwierdzenie nabycia spadku, jeżeli upłynęły nam terminy na odrzucenie, a następnie złożyć wniosek do komornika sądowego o sporządzenie spisu inwentarza spadkowego, tak aby komornik wypisał, jakie są aktywa i pasywa i do jakiej wysokości się odpowiada. Jeżeli zgłosi się wierzyciel spadkodawcy celem egzekucji swoich roszczeń wobec spadkobiercy, to taki spadkobierca może przedstawić spis inwentarza majątku spadkowego. Jeżeli w, w tym spisie będzie, że majątek spadkowy, aktywa wynoszą zero złotych, to wystarczy odpisanie wierzycielowi, że nie odpowiada za długi, bowiem w spadku nie było żadnej, żadnego wartościowego składnika. Natomiast jeżeli dalej będzie prowadzona egzekucja, będzie trzeba złożyć powództwo przeciwegzekucyjne przeciwko, przeciwko spadkobiercy. Mamy też możliwość odrzucenia spadku. Jest to okres od otwarcia spadku wynoszący sześć miesięcy, w którym możemy złożyć oświadczenie o odrzuceniu spadku. Takie oświadczenie można złożyć przed notariuszem lub też można złożyć je w sądzie.
Jeżeli dana osoba uchybi terminowi sześciomiesięcznemu do odrzucenia spadku, może wnosić o jego przywrócenie, a w zasadzie w prawie nazywa się to złożenie oświadczenia o uchyleniu się od skutków prawnych, nie złożenia oświadczenia o odrzuceniu spadku. W tym zakresie, żeby uchylić się od takiego niezłożenia oświadczenia o odrzuceniu spadku w terminie, należy wykazać określone okoliczności. Po pierwsze, że nie pozostawało się w błędzie co do wartości majątku spadkowego, zwłaszcza długów. Na przykład nie utrzymywało się relacji ze, spadkobie- ze spadkodawcą i wówczas nie wiedziało się, że w skład spadku wchodzą długi, albo też uzyskiwało się zapewnienia od instytucji innych osób, że w skład spadku wchodzą określone składniki i nie ma żadnych długów, a rzeczywistość okazała się inna. Aby uzyskać możliwość uchylenia się od skutków niezłożenia oświadczenia o odrzuceniu spadku, należy w tym zakresie złożyć wniosek do sądu. Wniosek ten podlega opłacie, która wynosi sto złotych. W ramach tego złożonego wniosku należy wykazać okoliczności uzasadniające uchybienie terminu i przeświadczenie, można tak powiedzieć, w mylnym przekonaniu, że stan spadku był zupełnie inny, niż mieliśmy o tym wyobrażenie. W zakresie odpowiedzialności dalszych osób w przypadku odrzucenia spadku na miejsce osoby, która odrzuciła spadek, wchodzą kolejne osoby, które dziedziczą, czyli zakładając, że spadkodawca pozostawił po sobie dziecko, które odrzuciło spadek, wnuka, czyli swoje, swoje dziecko, to ten spadek przechodzi na, na wnuka. Jeżeli jest on osobą pełnoletnią, to ma, lub też małoletnią, to nie ma już tu znaczenia, ma okres półroczny na złożenie przez siebie oświadczenia o odrzuceniu spadku i te oświadczenia o odrzuceniu spadku będą musiały nastąpić, jeżeli nie będzie chciał nikt dziedziczyć, aż przez wszystkich krewnych, którzy zaliczani są do kręgu spadkobierców ustawowych, bowiem jeżeli któryś z nich nie złoży oświadczenia o odrzuceniu spadku, będzie dziedziczył. Natomiast jeżeli wszyscy krewni w bliższej i dalszej linii odrzucą spadek, taki spadek następnie odziedziczy gmina, która podobnie jak inni spadkobiercy dziedziczy spadek z dobrodziejstwem inwentarza i odpowiada tylko i wyłącznie do wartości czynnego spadku.
Kwestie związane z prowadzeniem spraw spadkowych mogą być uregulowane w dwojaki sposób. Po pierwsze, przed notariuszem i w tym zakresie można dokonać stwierdzenia nabycia spadku, tak zwanego poświadczenia dziedziczenia, jeżeli następuje ono z ustawy i stawią się do notariusza wszyscy spadkobiercy i złożą oświadczenia o przyjęciu spadku. Może być to uregulowane również w sądzie. Wówczas składa się do sądu wniosek o stwierdzenie nabycia spadku. Wniosek taki opłaca się opłatą stałą w wysokości stu złotych i w ramach postępowania o stwierdzenie nabycia spadku sąd dokona tego stwierdzenia na podstawie, na podstawie przepisów prawa, czy to ustawy i lub testamentu. W zakresie testamentu przyjęć stwierdzenie nabycia spadku może być natomiast wydane tylko przed sądem. Testament może być również kwestionowany z uwagi na wadę oświadczenia woli, czy też groźbę lub przymus, pod którym działał spadkodawca. Kwestie spadkowe są jednymi z istotniejszych w życiu każdego człowieka, dlatego też należy do nich przyłożyć szczególną wagę i dołożyć staranności. Dziękuję Państwu za uwagę.